Siemano.
Siema!
Jest paróweczka. <laughs> No. Pięknie to poletko nasze wygląda dzisiaj.
Ładnie, no.
Rolnik wziął je w karną. W końcu to wygląda tak, jak ma wyglądać, więc nie ma się co dłużej zastanawiać. Bierzemy się do... Auto jechało, musiałem dać pauzę. Bierzemy się do roboty, bo może być zasiane w ciągu 2 tygodni. Więc dziś, jutro trzeba będzie tu przeczochrać to. Bierzemy się do roboty. Także łapka w górę. Nowych ludzi, nowych widzów zapraszamy do subskrypcji.
Tak.
Także 500 już mamy za sobą. Będą następne konkursy. Skromne, ale będą. Także
Pilnujcie.
no, bo
Patrzcie się sprawdzacie na bieżąco nas.
tak, bądźcie na bieżąco, wciśnijcie też dzwoneczek, ponieważ będą również ukryte konkursy, nie będą ogłaszane, więc jak ktoś chce coś zgarnąć, to musi oglądać uważnie. Okej, dobra, to my się bierzemy za kopanie i widzimy się przy pierwszym dołku. Jest pierwszy sygnał, 14-15 i już lipa. Jeśli chodzi o sygnaturę, to 12-13. Chyba sobie muszę pomóc łopatą. No to będzie raczej złom. O, pinpointer go wykrywa z dosyć głębokiej. No i co tu mamy? No to już widzę coś rudego. Proszę bardzo. I to coś dużego jest. O.
Taka rureczka jakaś. Była kiedyś chyba chromowana. Tak. No i dobra. Pierwszy za nami. No i mam pierwszy krążek dzisiaj. To jest chyba tak, nie wiem, drugi czy trzeci sygnał. Taki ładniejszy, warty uwagi. I jeden fenolek cesarski. 1892. I elegancko. Bardzo ładna patynka. Super. Jedziemy dalej.
Łysiurka tam kopie. Witam, witam. I mam pierwszego moniaczka. Podejmuję go. Zobaczymy, co to jest. O, to jest fenik. Jeden fenik. No, widzicie? Którego przeczyścimy. No, pierwszy moniak już jest. Fajnie. O. No, w domu go oczyszczę, to zrobię wam lepsze zdjęcie. Także lecimy dalej.
No i mam teraz taki fanciur. Nie wiem, co to było. Ale ma jakieś tam ozdóbki na sobie, jakieś wzoreczki. Otworki. Nie wiem. Trudno powiedzieć. Jakiś taki maciupki guziczek. No naprawdę jest malusieńki. Coś tutaj widnieje na nim, jakiś napis Gilt. Możliwe, że od Gilten. Nie wiem. No ale coś tutaj na sobie ma. Jakiś wzorek, coś tutaj. Albo to tylko moja <laughs> wyobraźnia. A często tak jest. Albo coś tutaj na tym było. Nareszcie coś godnego uwagi. Jakiś medalik. Tu jeszcze ma ziemię na sobie. No. Momencik, ja go troszeczkę przetrę. No i już jestem z powrotem. Medalik maryjny. Tutaj widać postać Marii. Także jest jakiś fanciur dzisiaj.
Troszeczkę inny od całej reszty, bo w zasadzie to nic dzisiaj nie wpadło fajnego. Chociaż Natalia znalazła fajny kawałek brązu. Pokaż ten brąz.
Pokażę ten brąz.
Pokaż już moment.
Już.
Przed chwilką znalazła, ale nie nagrała. Patrzcie. Taki dosyć ciekawy kawałek brązu.
O, medalik.
Taką ładną, ciemną patynę ma na sobie. Jest prawie czarny.
No, ładny jest.
No. Fajna rzecz, ciekawa. Widać na tym obróbkę ręczną. Takie linie się rysują. No. Dobra. Cześć dalej. A jak nie będzie nic wychodzić, to zawijamy na inną miejscówkę i tyle. No, musieliśmy i tak opuścić teren, bo się robi zadyma. <laughs> Więc zawijamy się stąd. Jakiś nawóz chyba rozsypuje. Pieron wie, co to jest. Dlatego <coughs> dobra. No, tutaj lepiej. No. Poza tym i tak jest bardzo sucho i się źle szuka. Więc zawijamy się stąd. I Natalia już jest przy aucie zresztą. I ja dzisiaj myłem auto. Dankeschön. Dwie zakurzone. <laughs> Akurat dzisiaj. No trudno. Takie coś można wybaczyć. W końcu mamy dużo pozwoleń od gościa. Dobra, spadamy. Ogarniemy jakieś nowe miejsce, zobaczymy gdzie. Może już nie będziemy dziś kopać. Po prostu sobie zrobimy pauzę, przejdziemy się po mieście, zobaczymy, co będzie.
Witam, witam. Jesteśmy teraz na innej miejscówce i będziemy tutaj kopać. O, tam za mną. Także trzymajcie się.
Kurczę, ten pinpointer się zawsze wydziera, jak nie trzeba. Wylazłem tu prawie na samą górę i jakiś guziczek wpadł. Jakiś taki sobie skromny, gładki, płaski, zwyczajny guziczek. Ucho ma i tyle. Nati się tam gdzieś na dole zagościła. Przepraszam, rozgościła. No, dupy nie urywa, nie? No, taki ten wypad będzie chyba dzisiaj. Chociaż jeszcze się nie skończył, więc nie mówię, że będzie źle. Ja wyparowałem tutaj na górę, bo naprawdę bardzo mało razy tutaj byliśmy. Można by policzyć na palcach chyba jednej ręki.
Chociaż nie jestem do końca pewien. Dobra, zamykam tą dziurę i lecę dalej. Nie wiem, co to jest, ale widzę już jakiś kształt. Coś dosyć sporego. Cóż by to mogło być? Kurczę. Co to było? Nietypowa rzecz. Tu ma jakieś śrubeczki takie jakieś, kurczę. Może z jakiejś lampy. Tu jest ucho. Kij to wie. Jakbyście wiedzieli, co to jest, to dajcie znać w komentarzu. Byłbym wam bardzo dźwięczny, ale to bardzo.
I z tego dołeczka wypadła taka klamerka. O, widzicie tutaj. Jakoś nie ma dzisiaj za dużo fantów. Na razie mi wpadł jeden fening i ta klamerka. No i jeszcze mam kawałeczek naparstka. A już taki stan tragiczny. No. Łysy tam kopie. I wiecie, co powiedział? Powiedział, że kiedyś powiedział, że bo się zawsze, za każdym razem się wkurzałam, że kupię feningi. I powiedział mi, że kiedyś docenię takiego feninga. I powiem wam, że teraz jest taki czas posuchy, że nie ma za wiele rzeczy, że za wiele rzeczy nie wychodzi. I wpadło mi teraz dwa feningi, 1874. I powiem wam, no, przyszedł ten czas, że doceniam i dwa fenole. Daniel, miałeś rację. Tak to jest. Mączysz się z czymś? Jeny, jeny.
Co no? Dzik jestem.
Dzik jestem. Do zagrody. <laughs> Zajębał. Dobra. Lecę dalej. Taki już widoczek jest tutaj. Coraz ciemniej. No, dobra. Lecimy.
Kończymy tą zabawę. Idziemy coś zjeść. Trzeba będzie jakieś żarełko sobie przygotować przed spaniem. Natalia oczywiście jeszcze idzie szukać, nie odpuszcza. Nie dostaniesz jeść!
Chodź do auta, idziemy. No, podkówkę robi. Fu. Masz monetkę, to się ciesz. <laughs> Chodź, chodź, idziemy. Idziemy coś wszamać. Idziemy coś wszamać i do spania. Robimy żareło. Sorry. Na masełku. Krokieciki. Z kapustą i grzybami. Zawijała pani Grażynka we fabryce, także na pewno będą dobre. Polecam.
Od pani Grażynki.
I pani Grażynka też poleca. A czemu mnie nagrywasz po ciemku?
Nie wiem.
<laughs> No tyle też coś nagrywa. Dobra. Oślepię się. O matko, jak to świeci. Także ja sobie życzę smacznego, a wam życzę dobranoc.
Tak.
A Natalia też coś wam życzy.
Też życzę wam dobranoc i smacznej. I nie wiem.
No dobra. Nara, ludzie.